Postęp. Pewien biały człowiek przemierzał nieprzebyte lasy Amazonii i w Ameryce Południowej, by odkryć nowe złoża ropy naftowej. Bardzo się śpieszył. W pierwszych dwóch dniach tubylcy, wynajęci przez niego jako tragarze, zrobili wszystko, aby jak najlepiej wywiązać się z nieludzko ciężkich obowiązków. Jednak trzeciego dnia o świcie zatrzymali się i stanęli przed nim nieruchomo, w milczeniu. Wyraz ich twarzy świadczył, jakby byli nieobecni. To, że nie byli w stanie już dłużej pracować, było jasne jak słońce. Zniecierpliwiony poszukiwacz, spoglądając na swój zegarek i wymachując rękami na szefa tragarzy, dał mu do zrozumienia, że mają ruszyć szybko, bo czas ucieka. To niemożliwe, odpowiedział spokojnie człowiek. Ci ludzie biegli nazbyt szybko. Teraz czekają, aż powrócą do nich dusze. Ludzie naszych czasów są we wszystkim coraz szybsi, ale są też wciąż bardziej niespokojni, umęczeni i nieszczęśliwi. Dlatego, że ich dusze zostały w tyle i nie mogą za nimi nadążyć. Śpijcie dobrze.